Mój ojciec przekazał moją część spadku mojemu bratu, twierdząc, że to on potrafi pomnożyć majątek, a ja nie. Uśmiechnąłem się tylko i opuściłem tamten dom. Lata później odebrałem telefon, to był mój ojciec, mówiący, że mój brat. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć 5000 subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Nigdy nie zapomnę dnia, w którym mój ojciec uznał, że nie jestem godny własnego spadku. Było zimne popołudnie w Warszawie, a mgła spowijała krajobraz za oknem naszego domu. Wewnątrz jednak atmosfera była jeszcze chłodniejsza. Mój ojciec, Wojciech, siedział na czele stołu, a obok niego mój starszy brat, Aleksander. Moja matka milczała, wpatrując się w blat, jakby już wiedziała, co nastąpi. Podjąłem decyzję, oznajmił ojciec stanowczym, nieznoszącym sprzeciwu tonem. Cały spadek przypada Aleksandrowi. Mrugnąłem kilkakrotnie, próbując przyswoić jego słowa. Co? Wydusiłem cicho, niemal szeptem. Nie masz smykałki do interesów, Jan. Zawsze byłeś tym słabszym. Bardziej emocjonalnym. Aleksander potrafi pomnażać pieniądze, inwestować. A ty? Nie masz wizji, nie masz ambicji. Co byś zrobił z tym majątkiem? Roztrwoniłbyś go w kilka lat. Poczułem, jak ściska mi się żołądek. Niesprawiedliwość tej sytuacji uderzyła mnie jak cios w pierś. Nie byłem leniwy, nigdy nie byłem. Zawsze ciężko pracowałem, zawsze starałem się być kimś, ale nigdy nie byłem synem, którego mój ojciec chciał. Aleksander natomiast był jego dumą bystry, manipulatywny i przede wszystkim ktoś, kto umiał grać w grę chciwości. To niesprawiedliwe, wyszeptałem. Aleksander zaśmiał się, opierając się wygodnie na krześle. Jan, nie łudź się. Ojciec ma rację. Nigdy nie miałeś nosa do interesów. Kiedy ja studiowałem inwestycje i strategię, ty zajmowałeś się uczuciami. Pogarda w jego głosie sprawiła, że przeszedł mnie dreszcz. Ale w tamtej chwili coś zrozumiałem. Nie miało znaczenia, co opowiem. Nie miało znaczenia, czy będę próbował się bronić, udowodnić swoją wartość. W tym domu, w tym miejscu, nigdy nie zostanę uznany za równego. Nigdy nie będę szanowany. Powoli wstałem. Rozumiem. Mój ojciec uniósł brew. To wszystko? Uśmiechnąłem się. Spokojnym, opanowanym uśmiechem, który zdawał się niepokoić go bardziej niż jakakolwiek inna reakcja, jaką mógłbym mieć. Tak. To wszystko. A potem, nie mówiąc już ani słowa, opuściłem ten dom. I w tamtej chwili przysiągłem sobie, że nigdy do niego nie wrócę. Wyszedłem z domu, nie oglądając się za siebie.
Lodowaty wiatr Warszawy smagał mi twarz, ale ból, który czułem w środku, był o wiele gorszy. Nie miałem dokąd pójść. Bez ani grosza ze spadku i bez wsparcia rodziny, jedyne, co mi pozostało, to moja godność, choć nawet ta zdawała się rozpadać. Mój ojciec przez całe życie sprawiał, że czułem się niewystarczający, a teraz potwierdził słowami to, co od lat wyrażał swoimi czynami. Przez wiele godzin błąkałem się po ulicach, próbując uporządkować myśli. Prawda była brutalna, byłem sam na świecie. Pierwszy krok do przetrwania. Następnego dnia, mając w kieszeni tylko kilka drobnych monet, zacząłem szukać jakiejkolwiek pracy, która pozwoliłaby mi się utrzymać. Po wielu nieudanych próbach, w małej restauracji w centrum miasta dostałem szansę stanowisko zmywacza naczyń. Płaca jest niska, ale praca uczciwa, powiedział właściciel, mężczyzna imieniem Marek, który dostrzegł we mnie coś, czego sam wtedy nie widziałem. Przyjąłem ofertę bez wahania. Dni zamieniły się w tygodnie. W ciągu dnia zmywałem naczynia, a wieczorami wykorzystywałem każdą okazję, by się czegoś nauczyć. Obserwowałem kucharzy, kelnerów, klientów. Chłonąłem wszystko. Chciałem się rozwijać, udowodnić przede wszystkim sobie, że potrafię coś osiągnąć bez nazwiska mojej rodziny. Szansa, która zmieniła wszystko. Pewnego dnia, gdy sprzątałem stoliki po zamknięciu, usłyszałem, jak Marek kłóci się z dostawcą. Mężczyzna bez ostrzeżenia podniósł ceny składników, co stawiało restaurację w trudnej sytuacji finansowej. Jeśli to się nie zmieni, będę musiał zamknąć interes, westchnął Marek, zdesperowany. Wziąłem głęboki oddech. Nie byłem ekspertem od biznesu, jak mój ojciec twierdził o Aleksandrze, ale przez całe życie obserwowałem i słuchałem. I co najważniejsze, wiedziałem, jak to jest być traktowanym niesprawiedliwie. Mogę pomóc, powiedziałem niepewnie. Marek spojrzał na mnie zaskoczony. Ty? Kiwnąłem głową. Pozwól mi spróbować negocjować z dostawcami. Nie masz nic do stracenia. Dał mi szansę. Spędziłem noc na badaniu cen, analizowaniu strategii negocjacyjnych i przygotowaniu argumentów. Następnego ranka poszedłem do dostawców i przemówiłem w sposób, który zaskoczył nawet mnie samego. Efekt? Udało mi się obniżyć koszty o połowę. Marek był pod wrażeniem. Gdzie się tego nauczyłeś? Uśmiechnąłem się, przypominając sobie wszystkie te chwile, gdy ojciec i Aleksander rozmawiali o biznesie przy stole, ignorując moją obecność. Może nie byłem szkolony tak jak mój brat, ale nauczyłem się w najtrudniejszy możliwy sposób, obserwując i doświadczając niesprawiedliwości na własnej skórze. Po prostu słuchałem. Od tego dnia Marek zaczął uczyć mnie zarządzania. Stopniowo przestałem być tylko zmywaczem naczyń.
Zająłem się zakupami, kontrolą finansów, aż w końcu po latach ciężkiej pracy byłem gotów otworzyć własną restaurację. Odbudowałem swoje życie od zera i udowodniłem sobie, nie innym, że jestem zdolny. Nie wiedziałem jednak, że w tym samym czasie, gdy moje sukcesy rosły, coś działo się z moją rodziną. A telefon, który otrzymałem po latach, zmienił wszystko. Minęły lata. Młody chłopak, który opuścił dom bez grosza przy duszy, stał się właścicielem jednej z najbardziej znanych restauracji w Warszawie. Na początku było ciężko. Pracowałem bez wytchnienia, inwestowałem każdy zarobiony grosz i, co najważniejsze, zachowałem pokorę, by się uczyć. Bezsenne noce, strach przed porażką, ciągłe wątpliwości, wszystko było częścią drogi. Ale nigdy się nie cofnąłem. Moja restauracja, Złoty Smak, zaczynała jako mały, niepozorny lokal z garstką klientów. Ale to szczegóły wyróżniały mnie na tle konkurencji, wysokiej jakości składniki, nienaganna obsługa i atmosfera, w której każdy czuł się jak w domu. Z czasem ludzie to dostrzegli. To nie było zwykłe miejsce do jedzenia, to było miejsce, w którym można było poczuć się dobrze. Wieść o restauracji rozeszła się pocztą pantoflową. Stali klienci przyprowadzali nowych. Gazety zaczęły pisać o złotym smaku. Zanim się obejrzałem, moje nazwisko pojawiało się wśród największych przedsiębiorców w mieście. Stałem się człowiekiem sukcesu. A w tym czasie moja rodzina. Przez wszystkie te lata nie miałem żadnych wiadomości od ojca ani brata. Nie żeby mi na nich zależało. Dla nich byłem kimś, kto zniknął. Prawdopodobnie wyobrażali sobie, że żyję w nędzy, że poniosłem klęskę i tym samym udowodniłem, że decyzja ojca była słuszna. Ale ja znałem prawdę. Wiedziałem, że wbrew temu, co myślał ojciec, nie potrzebowałem spadku, by zbudować własne imperium. Sam zapracowałem na wszystko, co osiągnąłem. I co ironiczne, podczas gdy moje życie nabierało rozpędu, życie Aleksandra zaczęło się rozpadać. Na początku radził sobie dobrze. Odziedziczył cały majątek, inwestował w wielkie przedsięwzięcia, robił to, czego wszyscy się po nim spodziewali. Ale w przeciwieństwie do mnie, Aleksander nie umiał radzić sobie z porażką. A te zaczęły go dosięgać. Podejmował ryzykowne inwestycje. Ufał niewłaściwym ludziom. Wydawał więcej, niż mógł sobie pozwolić. I krok po kroku fortuna, którą ojciec powierzył mu bez zastanowienia, zaczęła topnieć. Ale ja o tym nie wiedziałem. W moich myślach Aleksander wciąż był złotym dzieckiem. Wciąż był dumnym spadkobiercą naszego ojca. Aż do dnia, który wszystko zmienił. Nieoczekiwany telefon. To była zwykła noc w restauracji. Siedziałem w biurze, przeglądając raporty, gdy zadzwonił telefon.
Odebrałem bez zastanowienia. Halo? Po drugiej stronie usłyszałem głos, którego nie słyszałem od lat. Jan. Serce mi zamarło. To był mój ojciec. Jego głos był inny. Nie był już stanowczy i pełen autorytetu, jakim go zapamiętałem. Było w nim coś złamanego. Coś desperackiego. Musimy porozmawiać, powiedział ciężkim oddechem. Chodzi o Aleksandra. Całe moje ciało przeszył chłód. Przez kilka sekund milczałem. Słyszałem jego nierówny oddech po drugiej stronie linii. To było dziwne. Mój ojciec zawsze brzmiał tak pewnie, tak nieugięcie. A teraz w jego głosie było coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałem: desperacja. Co stało się z Aleksandrem? Zapytałem, nie potrafiąc ukryć napięcia w swoim głosie. Zapadła cisza. A potem usłyszałem ciężkie westchnienie. Stracił wszystko, Jan. Wszystko. Serce mi zamarło. Jak to wszystko? Naciskałem. Ojciec zaczął tłumaczyć, a każde jego słowo było jak cios. Aleksander, złote dziecko, biznesowy geniusz, doprowadził rodzinną firmę do ruiny. Jego impulsywne decyzje, nierozsądne inwestycje i aroganckie przekonanie, że nigdy nie przegra, okazały się jego największą zgubą. Najpierw były inwestycje w nieruchomości. Kupił grunty po zawyżonych cenach, wierząc, że ich wartość wzrośnie, ale rynek się załamał. Potem przyszła katastrofa na giełdzie, zaryzykował miliony na akcje, które w ciągu kilku miesięcy straciły całą wartość. Aby się ratować, zaciągnął horrendalne kredyty, pewien, że uda mu się odwrócić sytuację. Ale było już za późno. Wierzyciele zaczęli dobijać się do drzwi. Pojawili się prawnicy. Majątek zaczął znikać jeden po drugim. A kiedy mój ojciec w końcu się zorientował, nie zostało nic z fortuny, którą tak ślepo powierzył Aleksandrowi. Nasz dom, samochody, nawet rodzinna firma. Straciliśmy wszystko, jego głos załamał się przy ostatnich słowach. Zamknąłem oczy, pozwalając, by informacja do mnie dotarła. Przez lata wyobrażałem sobie ten moment. Fantazjowałem, jak to będzie, gdy mój ojciec i brat staną twarzą w twarz z konsekwencjami swoich wyborów. Ale teraz, gdy to się działo, nie czułem satysfakcji. Tylko pustkę. Dlaczego do mnie dzwonisz? Zapytałem chłodno. Ojciec zawahał się. Ja potrzebuję twojej pomocy. Zaśmiałem się. Gorzko. Mojej pomocy? Sam zbudowałeś imperium, Jan. Widziałem twoje nazwisko w gazetach. Wiem, że masz pieniądze, że możesz pomóc odbudować rodzinę.
Zacisnąłem powieki i wziąłem głęboki oddech. Ojciec, ten sam człowiek, który kiedyś nazwał mnie słabym, teraz błagał mnie o pomoc. Ten sam, który wyrzekł się mnie bez chwili zawahania, oddając wszystko Aleksandrowi, bo uważał, że nie mam wizji, teraz był ode mnie zależny. A Aleksander? Był tam? Też liczył na moją pomoc. Gdzie jest Aleksander? Zapytałem. Zapadła ciężka cisza. A potem ojciec odpowiedział cicho. On nie radzi sobie. Poczułem, jak serce przyspiesza. Co masz na myśli? Kiedy wszystko się zawaliło, wpadł w depresję. Od tygodni nie wychodzi z domu. Pije, odmawia rozmowy z kimkolwiek. Nie potrafi zaakceptować tego, co się stało, Jan. Nie akceptuje, że poniósł porażkę. Czy powinienem czuć współczucie? Złość? Sam nie wiedziałem. Ojciec mówił dalej. Popełniłem błąd, Jan. Wielki błąd wobec ciebie. Ale jestem już starym człowiekiem. I proszę cię jako ojciec, pomóż nam. To jedno słowo ojciec brzmiało ciężko. Przez lata nie widział we mnie syna, który zasługiwałby na szacunek. Teraz to ja miałem podjąć decyzję. Mogłem im pomóc. Albo mogłem po prostu się rozłączyć i pozwolić im zmierzyć się z konsekwencjami ich własnych wyborów. Ale moja odpowiedź była czymś, czego mój ojciec nigdy by się nie spodziewał. Przez chwilę milczałem. Po drugiej stronie linii mój ojciec czekał na odpowiedź, pewnie licząc, że ulegnę jego błaganiom. Mogłem im pomóc. Miałem pieniądze, wpływy i kontakty, które mogłyby wyciągnąć ich z tego bagna. Ale pytanie nie brzmiało, czy mogłem, tylko czy chciałem? Wziąłem głęboki oddech i zadałem pytanie, którego mój ojciec się nie spodziewał. A jeśli sytuacja byłaby odwrotna, pomógłbyś mi? Cisza. Znałem odpowiedź, zanim jeszcze ją usłyszałem. Jan, to nie czas na rozdrapywanie przeszłości, zaczął, jego głos drżał od napięcia. Jesteśmy rodziną. Musisz to zrozumieć. Rodziną? Przerwałem mu. Teraz nagle jestem częścią rodziny? Ciekawe, bo kiedy uznałeś, że nie zasługuję na spadek, jakoś nie przejmowałeś się rolą ojca. Poczułem, jak ciężar spada mi z piersi, kiedy wypowiedziałem te słowa. Przez lata nosiłem w sobie ten ból, to rozgoryczenie. Ale teraz, po raz pierwszy, to ja miałem kontrolę. Popełniłem błąd, ojciec nalegał, a jego głos drżał. Rozumiem to teraz. Ale Aleksander, on nie daje już sobie rady. Potrzebuję cię. Zamknąłem oczy. Powinienem czuć litość dla mojego brata? Może. Ale wtedy przypomniałem sobie wszystkie razy, kiedy mnie poniżał.
Jego szyderczy śmiech, pogardliwe spojrzenia, słowa, które wielokrotnie powtarzał za ojcem: nie masz wizji, Jan. Nie masz talentu do biznesu. A teraz? Gdzie podziała się ta jego pewność siebie? Gdzie się podziała ta jego arogancja? Powiedz mi jedno, ojcze. Kiedy Aleksander był na szczycie, pomyślał o mnie? Choć raz zastanowił się, gdzie jestem, czy czegoś mi nie brakuje? Kolejna ciężka cisza. Nigdy go to nie obchodziło, kontynuowałem. I ciebie też nie. Problem z wami jest taki, że dostrzegacie wartość w człowieku dopiero wtedy, gdy czegoś od niego potrzebujecie. Jan, proszę. Westchnąłem, ściskając mocniej telefon. Wybaczam ci, ojcze. Ale nie pomogę wam. Co? Niedowierzanie w jego głosie było niemal komiczne. Walczyłem sam. Uczyłem się sam. Wy podjęliście swoje decyzje. Teraz musicie zmierzyć się z ich konsekwencjami. Nie możesz tego zrobić. Krzyknął, desperacja odbijała się echem w jego głosie. Jesteśmy twoją rodziną. A gdzie byliście, kiedy ja was potrzebowałem? Zapytałem spokojnie, ale stanowczo. Ojciec nie odpowiedział. Po raz pierwszy nie miał żadnych argumentów. Żadnych wymówek. Żegnaj, ojcze. I wtedy się rozłączyłem. Prawdziwa wolność. Przez chwilę siedziałem w ciszy, patrząc na telefon. Czekałem na wyrzuty sumienia, na żal, na cokolwiek. Ale jedyne, co poczułem, to ulga. Po raz pierwszy w życiu byłem całkowicie wolny. Nie potrzebowałem uznania ojca. Nie potrzebowałem akceptacji brata. Udowodniłem swoją wartość jedynej osobie, która naprawdę się liczyła sobie. I w przeciwieństwie do nich, ja nie straciłem wszystkiego. Ja zdobyłem wszystko.